Siema, z tej strony Bercik Malutki i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam z bardzo wielką chęcią przedstawić śnieg w grach, który według mnie, moim zdaniem, jest najlepiej zrobiony i ogólnie fajnie wygląda, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Miejsce trzecie, SnowRunner. Jest to gra o jeżdżeniu ciężarówkami po trudnych terenach. Jest to druga gra z cyklu Runner. Pierwszą grą był Mud Runner, ale tam poruszaliśmy się tylko i wyłącznie ciężarówkami po terenach podmokłych oraz błotnistych. W tej części z cyklu mamy zaś okazję poporuszać się po terenach, na których jest śnieg oraz lód. Gra ma bardzo dobrze zrobioną fizykę. Możemy zobaczyć, jak rozbryzguje się błoto, chlapie woda oraz pruszy śnieg pod oponami. Jeżeli ktoś z Was się zainteresował tym tytułem, a na przykład nie lubi motywy zimy, ogólnie zimy nie lubi śniegu, to gra też nam oferuje dwie mapy, które są na terenach błotnistych czy tam podmokłych. Miejsce drugie, Frostpunk. Frostpunk jest grą, która wyszła spod skrzydeł 11-bit Studios, polskiego studia, które tworzy gry. Gra jest z gatunku City Builder, aczkolwiek ma w sobie też trochę survivalu. W grze musimy zbierać różne surowce, na przykład węgiel, drewno, żelazo, ale musimy też pamiętać o cieple. Ciepło jest najważniejsze w tej grze. Ważną rzeczą jest też niezadowolenie oraz nadzieja naszych mieszkańców. Jeżeli niezadowolenie będzie niskie, to mieszkańcy będą się buntować przeciw nam, a jeżeli nadzieja będzie niska, to niektórzy po prostu odejdą z naszego miasta i już nigdy nie wrócą. Więc jesteśmy zmuszeni budować różne udogodnienia oraz atrakcje. I miejsce pierwsze, Death Stranding. O Death Stranding poopowiadam trochę więcej niż o poprzednich grach, ponieważ jest dość dużo do opowiadania. Żeby wam naświetlić, o co w ogóle chodzi w Death Stranding, to powiem wam, że jesteśmy takim ziomkiem, który nazywa się Sam. Sam jest doręczycielem paczek i jest synem samego prezydenta Tutaj pani prezydent Ameryki. I mamy ze sobą takie dziecko, które nam pozwala oglądać, czyli oglądać, zobaczyć takie śmieszne duszki, które chcą, jeżeli nas usłyszą, chcą nas zabić. I po prostu musimy przenosić paczki z punktu A do punktu B. Ale podczas swojej fenomenalnej podróży napotkamy różne niebezpieczeństwa, na przykład taki deszcz, który jeżeli dotknie nasze paczki albo nas dotknie, postarza nas. Tutaj też mam śnieg, o którym właśnie jest ten filmik. I z śniegiem jest takie coś, że śnieg, no oczywiście, że jest gruba warstwa śniegu do nas spowalnia, musimy się przez niego tak no przechodzić, czołgać i ten śnieg jest jeszcze gorszy niż zwykły deszcz, bo postarza nasze buty czy tam nasze paczki jeszcze szybciej. Więc jesteśmy zmuszeni do ustalenia jak najszybszej drogi do punktu, do którego chcemy się dostać. Tudzież tutaj idą w parze budowanie mostów, albo też stawianie różnych drabin, lin i tak dalej. I ogólnie śnieg w Death Stranding jest bardzo fajnie zaprojektowany i dobrze zrobiony.